Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na serii GR Tomcio i w dzisiejszym odcinku, jak tutaj widzicie ładnie po zestawach, będzie na pewno akcja wapno, czyli wapnowanie pola numer 2 tego po rzepaku. No, w kolejnej części odcinka mam zaplanowane tutaj dzisiaj dalej sobie wywieźć oborniczek, tu już Zetora, bo oczywiście odpalam, rusza z RCW. Ogólnie sobie poza odcinkiem po przewinięciu przywiozłem wapno, tak dalej. No troszkę krówki ogarnąłem. I tu teraz tak, trzeba to rozłożyć, jo, trzeba. Wapno, no może troszkę dużo, bo dwa transporty i pełne RCW przywoziłem. Aczkolwiek, no jeżeli zostanie, to się nic nie stanie, będzie do przyszłego sezonu, chociaż wiem, że tutaj tego wapna dość sporo wychodzi, ale to co? Także tutaj będzie pszeniczka po wapnie na tym polu, po rzepaku, w tym sezonie siana. Na dzierżawie będzie jęczmień, więc to tak troszkę, kurczę, może kombinacji, nie kombinacji, ale trzeba sobie te pola poogarniać, a że tutaj nie było dawno wapnowane, to mówię, no wapno trzeba wywieźć, a to zaraz wam coś nagram. Tutaj. Także taka tutaj oto dzisiaj akcyjka. Ale przejazd dookoła i połowę tego RCW, pełne pole, prawie pełne. Sobie wjadę tutaj teraz, tak żeby to w miarę, wiecie, powapnować.
No i jeżeli się uda, prócz tego obornika dzisiaj, to być może sobie zacznę orkę, ale to już nie obiecuję, no nie wiem, jak mi to tutaj teraz pójdzie. Bo tu też widzę, no, oj, i Zetor w rowie. To zaraz sobie tutaj, wiecie co, ten klinik tutaj jakoś wyrobię, ogarnę, żeby wiecie, żeby później się tutaj nie męczyć. I ciekaw jestem, czy mi teraz do końca przejazdu wystarczy tego wapna, czy na przejazd braknie. Także no być może no te dwa transporty troszkę dużo. Jedna taka ta moja autosanka by starczyła na to pole, ale jedna autosanka zapasu, no i pełna RCW, bądź taka jedna autosanka, ale się nic nie stało, widzowie, bo najwyżej zostanie wapno na kolejny sezon. A że wiecie, że tam też nie jest jakieś, nie wiem, wybitnie duże pole. Dawno nie siałem wapna też. Też nie miałem tutaj takiego tego, wiecie, obliczenia, więc wolałem kupić troszkę więcej. A że planuję teraz tutaj właśnie po rzepaku zawsze sobie to wapno wywozić, No to też wolałem kupić trochę więcej, no. Najwyżej zostanie, tak jak mówię, na kolejny sezon. Troszkę tego wapna. A, już pełno. A niech sobie 30 pyrta. A i w sumie ostatni tutaj przejazd z tym wapnem robię. Oj, sorki. Także co, wapno mam tutaj ogarnięte. W sumie Zetora sobie tutaj tak zostawię, tepnąć się o do 30 <coughs> pod oborniczek, bo tutaj też muszę doładować, no. W sumie trochę obornika ubyło, nie przybyło mi aż tak bardzo dużo jak to było przez tam jeden miesiąc. No ale Myślę, teraz będzie wychodziło coraz to więcej. No nie wiem, ile mi tam na tamto pole też wyjdzie. Oj. Ja to resztę się może później pozbiera. Dobrze, to praktycznie pełen bądź prawie pełen rozrzutnik jest, to już sobie jadę na pole. No dawaj, 45. Tu aż nie masz takiego dużego ładunku, jak to było z transporcie ze zbożem.
O, już je lepiej. O, ale powiem wam, tutaj może ten rozrzutniczek cholipka nie starczyć. O, bo w sumie kółka tutaj dookoła na tym polu nie zrobiłem, a już ponad 20% jest z tego, co było rozrzucone, to kurczę, powiem wam, tutaj też była, też są pewne braki.
No dawaj, Ursusi. Czy tu naprawdę, kurczę, już teraz większej rzeczy by musiał robić Zetor na gospie? Chyba powiem wam, czas najwyższy tutaj pomyśleć o zmianie ciągnika na coś większego, silniejszego, powiem wam. W pierwszej kolejności, bo inaczej to ja się tutaj zamęczę.
Tu z górki widzę ta 45 z rozrzutnikiem sobie radziła, a pod górkę już był problem, kurczę. A ciul, po sąsiadowym sobie przejadę. A może tutaj ten rozrzutniczek sobie starczy? Piernik wie teraz. Zresztą zobaczymy na powrocie, ile mi tutaj będzie wychodzić. No w razie czego, no to tak jak mówię sobie, podjadę, doładuję i tyle.
Oj, jeszcze jeden przejazd. No, powiem wam szczerze, może na styk, ale chyba pojadę, wiecie, sobie do pełna dorzucę, bo tam tego jest. Mam tego obornika. A zawsze tutaj będzie jedną dawką ładnie nawiezione. To jest raz, a dwa, no będę wiedział, że na pewno mi nie braknie, bo tu jeszcze połowę praktycznie przejazdu mam do zrobienia. No dawaj, Ursus.
A no w końcu żeś wystartował. Jedziesz, pojedziesz, ale jedziesz. A może starczy? A ciul. W sumie ostatni przejazd to być może starczy, no. Też nie ukrywam, że tutaj powoli myślę o jakimś większym rozrzutniczku, ale tu się akurat nie śpieszy, nie pali, bo widzicie, na to pole praktycznie jeden, może trochę więcej jak jeden rozrzutnik. Tam, gdzie było wapno, dzisiaj dawałem, też jeden wychodzi praktycznie, może ciutkę więcej. Tam gdzie jest teraz rzepak posiany mam maksymalnie dwa rozrzutniki, może dwa i trochę, no to tak też nie ciągnie się nie wiadomo ile ta robota. Więc to mówię, to się na razie nie śpieszy. A nie mam też gdzieś, wiecie, jakoś daleko na te pola.
A to sobie wjadę tutaj. Także co, widzowie? Dzisiaj odcinek będę kończył. My widzimy się ogólnie. Zapraszam na poprzedni odcinek. My widzimy się w kolejnym odcinku. Także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.